Ej! Odsunąć się! Odsuń!
Mam!
Dobra.
Musisz się jeszcze odsunąć.
Czekaj.
Kurwa, ty! No co ty robisz?
Dobra!
Złącz nogi!
Grzesiek, ty jesteś moim bratem.
Ja wiem, też się kocham, stary. Ale przez dżinsy to boli.
O kurwa!
Jeszcze tylko 17!
Ja mam też
Już
lekko.
Odsuń się!
Raz w życiu, nie?
No jak mamy patrzeć, kurwa, no
Jazda po kuchnię.
Dawaj,
Czym szybciej, tym lepiej!
Dawaj!
Trzymaj!
1! Iga! Dawaj!
Ej, mi go kurwa, proszę cię.
Ale ci kulą zajebał, ty!
Dawaj!
Nie mogę bardziej. To były dwa!
Damiana.
Będą trzy. Kubuś, teraz już będzie lepiej.
Ej, ale dajcie na dziewczynę.
No, ja
Trzy!
Patryk. 4.
Ej, odsuń! Odsuń się!
Dawaj. UZ z tej strony.
4! Jak to mówi David Załęcki, zwoli dupę
Jak?
4!
5.
Ile jest?
Teraz piąty.
5!
O jest.
Alvaro też umie.
Oh yeah, boy!
Karolek, chuju! Pasowanie przed tobą jeszcze!
Jak ja osiemnastki wyprawiam!
No właśnie.
Pizda, aż mu kurwa dupa pęka.
Ja jestem starsza.
O Jezus!
Który? Synek! Synek! Nie ma takiego bicia!
To nie 18.
Odsuń się, odsuń się!
Tak być.
Gdzie mój pasek?
A ktoś to liczy w ogóle?
7!
19!
8!
19!
Jak 19? 18?
Odsuń, odsuń!
A gdzie mój pasek?
A daj nóżki w dół, nóżki w dół. O, pięknie tyłeczek wystawiony, tak.
A mój pasek?
Do góry!
Ja Amala nie chcę, daj mi spokój.
10!
Ej,
No to 11.
Werka nas uderzyła?
Nie!
Trzy osoby wcześniej słabiej od Werki.
Ja nie z całej siły!
Ja byłem szósty.
A kto liczy?
Ja skoczyłem na 6.
O Jezu!
Odsuń!
Kurwa!
Aż mi zabrało!
Dlatego gagatka. Nie, no nie wolno tak mocno, bo mi go szkoda.
Kuba, nogi
A ja na 18 chcę.
Ja z 17, ja przedostatniego.
A 18 już kobieta powinna zajebać.
Ja. To ile jest?
Uwaga.
13.
Ej, ja też chcę.
14! Jeszcze 4!
Piotruś, proszę cię, kurwa.
On nie trafi, tak zajebany, że nie trafi.
Czekaj, ej, a może, ej, dobra, czekajcie, czekajcie. A mogę pójść dalej, bo całkowicie.
Nie! Nie! Dawaj, chodź!
A co to
13!
Ale posłuchaj.
14!
Nie, ale
Środek to jest drugi.
Naprawdę, Werka zajebała, że się dupa
15! Ojciec!
Tak, no.
A gdzie mój pas? Ja ostatniego, ja.
Mamo, jeszcze ty!
Ostatniego Iga.
Nie, ale jeszcze mama moja.
Mama całuje!
16!
Mamy się nie czepiaj! Chodź, mamo.
Mama musi być.
Mama się rozbiera, będzie ostro. Odsuń, odsuń.
Tylko 19. Następnym roku.
Pani mama konkretnie.
Mama pocałuje.
Nie, Iga, Iga, Iga,
Ale Iga to następny rok.
Nie, ja ostatni.
Teraz to jest 17, 18 teraz.
Tak, ale ja też chcę!
Mówiłem!
Ja też chcę!
Iga! Iga!
Iga! Iga!
Iga! Iga!
Ładuj! Ogień! Daj ogień!
O jest! 100 lat, 100 lat!
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat! Niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
A na stole czysta, a na stole czysta,
Leżą na siebie.